Dzień otwarty, otwarcie mobilnego baristy. Jesteśmy wszyscy też baristami, więc tutaj się spotykamy, możemy pokazać się ludziom. Mamy swoją kawiarnię, natomiast wiadomo, że część ludzi trafia tutaj przypadkowo, nigdy nie była w naszej kawiarni ani w palarni. Dlatego jest to fajna okazja, żeby pokazać się, pokazać też pracę, jak pracują bariści, czym się zajmują, nie tylko jakby swoją pracą w kawiarni, ale też to, co się dzieje tam poza, co nie jest widoczne właśnie typowo w kawiarni.
Mobilny barista to nie są tylko eventy, bo tak naprawdę do tej pory pracowaliśmy w zasadzie na eventach, ale też szkolenia. No i tak naprawdę jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać, że kawa jest tak naprawdę, że jest to wiele odcieni, tak? I tak naprawdę tutaj możemy zobaczyć kawy do filtrów, tak? Czyli do takich alternatywnych metod parzenia kawy, które stają się coraz bardziej popularne. Natomiast tutaj też mamy bardzo fajne pokazanie herbat, czyli tak naprawdę tak samo jak kawa wysokiej jakości. Herbaty też mogą być wysokiej jakości i no, chcemy to pokazać. Chcemy pokazać, że byle jakość już troszeczkę odchodzi do lamusa, że jest coś fajnego i że tak naprawdę warto tego próbować.
Jest to miejsce, które ma za zadanie zrzeszać ludzi, które ma za zadanie pokazywać ludziom, że można trochę inaczej pić kawę, herbatę, koktajle, żeby jakby poziom naszej gastronomii rósł. A druga rzecz jest to dzisiejszy festiwal. Jak widzicie, jest to jakby zebranie różnych osób pracujących w branży jakby gastronomicznej, no oczywiście szczególnie związane z kawą w tym momencie, ale mamy jakby i urządzenia gastronomiczne, mamy różnego rodzaju wyciskarki, systemy. Jesteśmy jakby w miejscu, które przede wszystkim ma pokazać to, że można inaczej. Że dzisiejsza przeciętność, którą mamy jakby na Podlasiu, nie jest już wcale dobrze postrzegana. Jeżeli chcemy otwierać coś nowego, jeżeli chcemy, żeby nasz lokal wyróżniał się, jeżeli chcemy, abyśmy my jako bariści, kelnerzy, barmani wyróżniali się wśród innych ludzi, musimy się edukować i tak naprawdę to jest jakby główny koncept, tak?
Prowadził warsztat na temat nitro Coffee, czyli właśnie tego urządzenia, które stoi za wami. Jest to kawa, która jest przygotowywana metodą cold brew, czyli parzoną przez 24 godziny w metodzie w wodzie lodowej o temperaturze lodowej, czyli od 2 do 7 stopni. A później będzie nasycana dwutlenkiem węgla i azotem, dzięki czemu będziemy mieli bardzo podobną strukturę zbliżoną do piwa Guinness. Dzięki temu będziemy tak mieli napar, który się budują w nim warstwy. Dzięki czemu podbijemy smak kawy, bo doskonale wiemy, że azot jest gazem neutralnym, więc dzięki temu podbijemy jeszcze większe walory, które mamy w kawie, czyli większą ilość kwiatów, owoców, cytrusów.
A równocześnie będziemy mieli dużo więcej kofeiny, bo wiemy doskonale, że parząc kawę na zimno, wyciągamy dużo większą zawartość kofeiny, więc będzie delikatniejsza w naszym odczuciu, ale lepiej nas klepała.
Znaczy, jeżeli chodzi jakby o sam sklep, o degustację i o to, żeby przyjść, napić się kawy, porozmawiać z nami, dowiedzieć się, dlaczego ta kawa może smakować tak inaczej, herbata lub inne jakby rzeczy, którymi się zajmujemy, od godziny 9 do 17, od poniedziałku do piątku jesteśmy jakby otwarci dla naszych gości. Jeżeli otwieramy lokal gastronomiczny, jeżeli mamy już lokal gastronomiczny, w którym chcielibyśmy coś zmienić, tak naprawdę zachęcamy tutaj, najlepiej zadzwonić, my wtedy przygotowujemy specjalną prezentację, gdzie pokazujemy różnicę między komercyjnymi rzeczami, a tym, co możemy mieć za bardzo podobne pieniądze, ale dużo wyższej jakości.